Mezopotamia to miejsce, w którym około 3,5 tysiąca lat przed naszą erą istniała jedna z najważniejszych kultur Ziemi. Starożytni Sumerowie byli pierwszą cywilizacją, która zamieszkiwała ten region 6000 lat temu. W starożytnych tekstach, jakie pozostały po tych ludziach, istnieje wiele legend i opowieści opisujących bogów zstępujących z nieba. Wielu zwolenników teorii o paleokontaktach bierze je dosłownie i twierdzi, że nagły rozwój Sumerów jest wynikiem ich kontaktu z istotami pozaziemskimi. Jednym z wielu poświadczających za tym dowodów może być legenda o królu Etanie, który podróżował do nieba z bogami. W tradycji sumeryjskiej Etana jest pierwszym królem, który rządzi sumeryjskim miastem Kisz, a więc miejscem, w którym doszło do zstąpienia z niebios bogów. Etana jest przedstawiany jako władca wybrany przez samych bogów, który władał Sumerami na początku trzeciego tysiąclecia przed naszą erą. Bogowie obdarzyli go mocą i autorytetem do ustanawiania zasad i porządku na ziemi wśród ludzi. Legenda na jego temat została zawarta na glinianej tabliczce znalezionej w Niniwie. Jest to asyryjskie miasto w górnej Mezopotamii, znajdujące się współcześnie na terenie Iraku. Opowieść, jaką tam zawarto, jest doprawdy ciekawa, ponieważ jeżeli brać by ją dosłownie, Etana, a więc 13. król pierwszej dynastii Kisz, próbował wznieść się w niebo, by spotkać boga Anu. Celem króla było znalezienie magicznej rośliny do wyleczenia bezpłodności jego żony, co miało pozwolić Etanowi zostać ojcem. Jeżeli ten osobliwy opis nie jest wystarczający, aby wzbudzić wasze wątpliwości, to wyobraźcie sobie, że Etana miał władać Sumerami przez blisko 1560 lat, a jego następcą został jego syn Balik, który rządził przez 400 lat. A oto co na temat Etana mówi włoski historyk Alberto Fenoglio. Król Etana żył około 5000 lat temu. Nazwano go Bogiem Królem i został przyjęty jako gość honorowy na latającym pojeździe w kształcie tarczy, który wylądował za królewskim pałacem. Z tego latającego statku wyłonili się wysocy, jasnoskórzy i ciemnoskórzy mężczyźni ubrani w białe szaty. Mówiono o nich, że są piękni jak bogowie. Mężczyźni zaprosili króla Etana, aby poszedł z nimi i pomimo błagań doradców, sumeryjski władca podążył za tajemniczymi postaciami. Zgodnie z treścią legendy, Etana poleciał statkiem na Księżyc, Marsa i Wenus, a jego zniknięcie trwało 2 tygodnie.
Kiedy już tracono nadzieję i poszukiwano następcy tronu, Etana wrócił do swojego królestwa z lekarstwem na bezpłodność żony. Opowieści tego typu siłą rzeczy wiążą się z postaciami znanymi dziś w popkulturze pod nazwą Annunaki. Część z bardziej fantastycznych teorii na ich temat zakłada, że jest to rasa kosmitów odpowiedzialna za powstanie rasy ludzkiej. Pytanie brzmi, czy cała ta koncepcja nie jest aby jedynie nadinterpretacją teoretyków spiskowych, którzy posiłkują się sumeryjską mitologią i traktują ją dosłownie. Wiele z opowieści o Annunaki, a więc tych, których Anu zesłał z nieba na ziemię, zostało odkrytych podczas prac archeologicznych w biblijnym mieście Ninewe. Zespół kierowany przez doktora Austena Henry'ego Layarda odkrył tam ruiny starożytnej asyryjskiej biblioteki, w której jednym z artefaktów był zestaw tabliczek z pismem klinowym zwanych Enuma Elish lub 7 tablic stworzenia. Opowiadają one historię o przyjściu Annunaki z niebios oraz ich rządach nad rasą ludzką. Istotnym źródłem wiedzy na ich temat jest również tekst znany jako Sumeryjska Lista Królów, która stanowi wykaz kolejnych władców Sumeru z wyraźnym podziałem na rządy bogów nad ludźmi. Najwcześniejsze zapisy w liście pozwalają określić istnienie co najmniej 8 królów, którzy władali ludzkością przez blisko 240 tysięcy lat, aż do momentu, w którym doszło do wielkiej powodzi, która utopiła cały ląd. Wkrótce po ustaniu wielkiej powodzi z nieba zstąpili kolejni królowie, którzy nadal panowali nad ludźmi, aż do momentu, gdy tron objęli pierwsi śmiertelni władcy, poczynając od Etana. Co ciekawe, pierwsze opowieści o wielkiej powodzi pochodzą właśnie z sumeryjskich tekstów. Starożytna księga nazywana Genesis z Eridu opowiada historię Utnapishtima, człowieka, któremu bogowie rozkazali zbudowanie ogromnego statku i zebranie w środku tak zwanego ziarna życia. Całość tekstu miała być napisana 2300 lat przed naszą erą, co może oznaczać, że historia o Arce Noego, którą kojarzymy z Biblii, bierze źródło właśnie w mitologii sumeryjskiej. Czy to samo można powiedzieć o boskich władcach wybranych przez istoty spoza naszego świata? No cóż, o tym zadecydujcie już sami. Pamiętajcie jednak dać nam znać w sekcji komentarzy, jaka jest wasza opinia.